Cześć, mam na imię Zuza i jestem uczennicą drugiej klasy L M K na biolchemię. Wybrałam L M K, bo wiem, że tutaj mogę dobrze przygotować się do wymarzonych studiów. Nasza szkoła profesjonalnie podchodzi do zainteresowań uczniów i dlatego mogę rozwijać pasję. Nadal mogę grać w siatkówkę. W ubiegłym roku razem z reprezentacją szkoły wywalczyłyśmy Mistrzostwo Włocławka. Tutaj też zaczęłam swoją przygodę z teatrem. Poznałam wielu wspaniałych ludzi. Dziś, gdybym kolejny raz miała podejmować decyzję, wybrałabym L M K.